Panie zakochane, wielka miłość u pań w tym czasie. Chcą kogoś ukochać, miłością otulić. Patrzcie, do kogo płynie ta miłość. Silny obrońca, opiekun dzieci, idealny mężczyzna. Ale jest jakiś problem. Brak równowagi, brak harmonii, niezrealizowana jakaś sprawa urzędowa, brak zgody na jakieś działanie. I to właśnie ten mężczyzna blokuje panie jakąś waszą sprawę. I to prowadzi do konfliktu, jest oto jakaś sprzeczka w bliskiej relacji. Są przeszkody na waszej drodze do realizacji celu. Teraz droga jest nieprzejezdna, choć oczywiście macie szansę, by w jakimś czasie te przeszkody pokonać. Ale tego czasu potrzeba więcej. Popatrzcie, klepsydra dopiero zaczyna odmierzać czas. Potrzeba więcej czasu, by te sprawy urzędowe pozałatwiać, przejazd udrożnić. Problemem są pieniądze. Narzędzie tych panów, tych opiekunów tutaj, ta siekiera, ten topór, by udrożnić drogę, to narzędzie to są pieniądze, ale panowie teraz tych pieniędzy po prostu nie mają. Tutaj ten mężczyzna pokazuje, nie mam pieniędzy, potrzebuję więcej czasu, by załatwić tą sprawę. Mężczyźni wcale nie czują się z tym dobrze. To nie jest komfortowa sytuacja, że kobieta o coś prosi, a mężczyzna nie może tego dać, bo nie ma pieniędzy, no ale nic tutaj nie zrobicie. Trzeba poczekać dłużej. Prędzej czy później te pieniądze mężczyźni zdobędą. Prośbę czy też marzenie tej kobiety spełnią.